Na co dzień w pracy z dziećmi niezwykłą rolę odgrywają emocje, zwracanie na nie uwagi. Z tej okazji jesteśmy dzisiaj w przedszkolu Bim Bam Bom na Zakrzowie, gdzie w minionym tygodniu odbywała się akcja Stop, jestem silny, jestem silna, nie krzywdzę. Są z nami dyrektorki tej placówki.
Dagmara Staniszewska.
Marta Leja-Brącel.
Tak. Skąd pomysł na taką akcję? Gdzie zauważyłyście potrzebę, aby w ogóle zorganizować takie wydarzenie?
W codziennym życiu jesteśmy tutaj z dziećmi od rana do godziny siedemnastej. Znamy ich bardzo dobrze, znamy ich supermoce, znamy ich narzędzia, jakie, z jakimi, jakimi pracujemy z nimi. I podczas rozmów z dziećmi czy z rodzicami zauważyłyśmy taką potrzebę, że są dzieci, które są nieśmiałe, które są ciche, które są bardziej wrażliwe niż, niż pozostałe i pragniemy im pokazać, że mają moc, że mogą powiedzieć głośno stop, nie zgadzam się.
Tak, to jest jednorazowa akcja, czy w ogóle też w codziennym, w codziennej pracy zwracacie uwagę na takie wartości?
To jest jednorazowa akcja. Cały tydzień trwa happening w przedszkolu. Natomiast te akcje, tak jak Dagmara powiedziała, jeżeli pojawia się potrzeba i ona wypływa z tego, co obserwujemy u dzieci, albo pojawia się taka potrzeba u, u rodziców, to staramy się to tak zorganizować, żeby każdy znalazł w tym wszystkim taką przestrzeń, żeby mógł się wyrazić, czy to artystycznie, czy o czymś opowiedzieć. No, nasze dzieciaki mają dużo mocy sprawczej, a my staramy się w ramach programu naszego autorskiego, który od ponad trzech lat już jest w naszych placówkach, czyli Przedszkolaki mają moc. Jest to program oparty o fińskie założenia edukacji, a to ta sprawczość, ta siła i te emocje mają niebagatelne znaczenie dla rozwoju dzieciaków i dla ich edukacji. Dlatego teraz Jestem silny, jestem silny, nie krzywdzę. Już za chwilę kolejna akcja, w której to zbieramy puzzle, bo wszystko się ułoży i te puzzle wylądują w poczekalni Szpitala Przylądek Nadziei, ale też dzieciaki są zaangażowane w tą akcję. Czy kolejna akcja, a tutaj już będą nasi rodzice nam pomagać i dajemy życie, drugie życie choinkom i te choinki będą tworzyć taki lasek bim-bam-bombowy dla dzieciaków, a dzieciaki będą je zdobić, bo ta zabawa jest też podstawową aktywnością w przedszkolu, więc staramy się to wszystko w zabawie łączyć.
Dopytam o ten program nauczania, bo myślę, że to może być ciekawe. Jak na co dzień wygląda wdrażanie tego systemu w pracy z dziećmi?
Ramowy plan dnia w naszej placówce jest ustalony cztery lata temu, tak, jak planowałyśmy i wprowadzałyśmy, że tak powiem, pilotażowo ten program do jednej grupy. Mamy, rozpoczynamy dzień porankami, wymyślankami, tak, żeby dzieci miały łatwiejszy start każdego dnia, bo ten dzień nie zawsze zaczyna się dobrze i każdy z nas to wie i to nie tylko jest problem dzieci. Więc najpierw są poranki wymyślanki, potem jest krąg w tym kręgu, na przykład pytanie dnia, zajęcia, które są, które są oparte o, o zabawę i aktywną, aktywne, aktywne działania. Pacynkami naszego projektu są gratki, i jest i łyżka, i pani Lupa, i pani Podusia, i pan Czajnik, i dwie niesforne skarpety, które no, dzieci muszą tam trzymać w ryzach, bo przecież te to już w ogóle nic nie wiedzą. I kładziemy też duży nacisk na mindfulness, na oddychanie, na, to, na ten relaks taki stonowany, ale przede wszystkim na tą sprawczość dzieciaków, na uważność, samopoznanie siebie. Jest dla nas to ważne, więc te emocje jakby grają niezwykle ważną rolę. Ja uważam, że jeśli nie zadbamy o swoje emocje, to nie ma szansy, żeby zadział się w ogóle proces edukacji.
Jest to bardzo ważny element i też dobrze, że wprowadzacie go w codziennym życiu i edukujecie dzieci. Co jeszcze byście powiedziały?
Ja bardzo bym chciała podziękować wszystkim rodzicom naszych przedszkolaków, bo dzięki Wam jesteśmy my i są Wasze dzieci, które są też naszymi dziećmi, które są wspaniałe, każde jedno z osobna jest, jest wrażliwy, jest wartościowy, jest dla nas bardzo ważne i to jest część naszej bimbambomowej rodziny.
Dziękujemy też za inspirację, bo też ostatnio odbyły się u nas w przedszkolu warsztaty dla rodziców, jak radzić sobie z konfliktem, i na tych warsztatach pojawiło się ponad trzydziestu rodziców, co no, bardzo nas zaskoczyło, że jest, jest taka, jest taka duża potrzeba. Więc wy wspieracie nas w tych działaniach, my wspieramy wasze dzieci, ale też wspieramy was, więc jesteśmy taką grupą wsparcia, można <laughs> powiedzieć, dla siebie nawzajem, ale też jesteśmy uważni na swoje potrzeby nawzajem i, i, dlatego, i dlatego to działa.
Tak, wsparcie i dbanie o swoje emocje jest w życiu zarówno już od najmłodszych lat, jak i w dorosłym bardzo, bardzo ważne. Dziękuję Wam pięknie za rozmowę. Były z nami
Dagmara Staniszewska.
Marta Leja-Brącel.
Michał Nawirski, bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.